Cześć, Marcin z tej strony. Pozdrawiam Was ze spaceru. Z takich fajnych okoliczności przyrody, że tak powiem. I chciałbym porozmawiać o definicji obłędu. Obłęd, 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 obłęd. Słyszałem, przeglądając internet, takie sformułowanie, że obłędem jest pracować pięćdziesiąt lat w jakiejś firmie na etacie, a potem na emeryturze na starość nie zdążyć do toalety na czas. Wiecie co? To naprawdę jest obłęd. Obłędem jest to, że może nie to, że my pracujemy w jakiejś firmie na etacie i tak dalej, tylko też obłędne jest to, że my nie poszukujemy, generalnie ludzie nie poszukują jakichś alternatyw, innych sposobów na zarabianie. No tutaj jesteśmy tak naprawdę zaprogramowani. No bo w szkole co jest? Program nauczania. Program nauczania. To słowo nie jest, nie jest przypadkowe. Oglądając telewizję, no też mamy program telewizyjny. Ludzie to ignorują, ale no to naprawdę jest programowanie. Programowanie naszych myśli, bo telewizor nam mówi. Przekazuje informacje, czy fakty, czy nie fakty, ale na pewno informacje. I teraz my, wykorzystując swój umysł, tą sieć neuronową, którą mamy w głowie, przetwarzamy to w jakiś sposób i na bazie naszych doświadczeń i informacji ze świata, no po prostu tworzy się nam jakiś światopogląd. No i w tym całym obłędzie nie myślimy samodzielnie. Wmawia nam się, że potrzebujemy różnych rzeczy, nowych samochodów, super mieszkania, super jakiegoś domu, czy wakacji gdzieś w Meksyku, czy gdzieś w ciepłych krajach, tak ze dwa razy na, na rok. Jeżeli w szkole podstawowej już, czy w dalszych latach bylibyśmy finansowo edukowani, jeżeli ta fi- finansowa edukacja byłaby wdrożona w program nauczania, no to słuchajcie, ja bym był, ja, ja wolałbym być zaprogramowany na tak zwany sukces. Czyli chciałbym mieć wybór wielu ścieżek. Jeżeli od małego dziecka już uczono by nas o różnych sposobach zarabiania i to w naszym umyśle by dorastało, że my możemy na przykład pracować jako networker, czyli być w marketingu sieciowym, działać w marketingu sieciowym, budować grupę, budować rynek zbytu i tak zarabiać. To po prostu dałoby nam alternatywną drogę do etatu. Oczywiście jakbyśmy byli e, Jeżeli byśmy byli też edukowani o innych sposobach zarabiania, czy na przykład o budowaniu własnej firmy, o budowaniu biznesu oraz o inwestowaniu, no to bylibyśmy kilka kroków do przodu. Bo teraz właśnie wpisałem ostatnio, nie wiem, to było dwa, dwa dni temu, yy, po prostu na YouTube wpisałem marketing sieciowy i przeglądałem, co po prostu wyskoczy mi w tych pierwszych wynikach. No i to był taki obraz po prostu chyba tego, co ludzie mają w głowie, bo wyskoczyło, czy marketing sieciowy jest legalny, czy marketing sieciowy to scam i tak dalej. To wyskakiwało na pierwszej stronie, wiecie, wyszukiwania. Znaczy, to można było przewijać w dół, ale po prostu u góry to wyskakiwało. No i też wyskakiwały oczywiście jakieś takie filmy ludzi, którzy no, promują marketing sieciowy, działają. Nawet gdzieś tam niżej trochę wyskoczyły moje filmiki. Nie uczy nas się, że marketing sieciowy to jest, to jest rodzaj biznesu. W Stanach to jest po prostu, no, każdy, no, czy może nie każdy, ale tam jest inne podejście, wiecie. Amerykański sen i tak dalej. Tam jest normalne, że po prostu marketing sieciowy to jest wielki biznes i wiele osób działa. A w Polsce, stety, niestety, jest jeszcze takie myślenie właśnie, no, że to jest coś może nielegalnego, może nie do końca legalnego, że to jest jakaś piramida finansowa i tak dalej. Ale po prostu no, to jest legalny biznes, w pełni legalny. To jest jeden ze sposobów zarabiania pieniędzy. Po prostu. Także nie dajmy się w ten obłęd wprowadzać, w to etatowe, etatową pracę pięćdziesiąt lat i potem emeryturkę jakąś bidną. Więc też, jeżeli macie dzieci, ja akurat nie mam, no to edukujcie też dzieci, że nie tylko etat, że są inne sposoby zarabiania. Oczywiście firmę nie jest tak łatwo założyć i prowadzić, bo no, wiele jest z tym wydatków. Wydatków oczywiście związanych, no ale też nie tylko wydatków, chodzi też o ogarnięcie całego tego biznesu. Jeżeli prowadzicie jakieś usługi, no to musicie wszystko, wszystko jest na waszej głowie. Robienie marketingu, reklamowanie się, potem fakturowanie, wszystkie faktury, potem rozliczanie i tak dalej, oczywiście wykonywanie tych usług, także poprzez to też mniej na przykład czasu poświęcicie rodzinie i tak dalej. Nie będę w to się zagłębiał tutaj tak za bardzo. No ale wiecie, przekaz jest generalnie taki, żeby, żeby nie popadać w ten obłęd, e, obłęd pięćdziesięciu lat na etacie. Jeżeli oczywiście chcecie coś więcej od życia, to róbcie, działajcie, żebyście mieli fajne, ciekawe życie. Jeżeli jesteście ciekawi, co będziecie, co będziecie robili za rok, za pięć, jeżeli będziecie działać e, ostro, powiedzmy w marketingu sieciowym, czy jeżeli będziecie budować swoją firmę przez rok, pięć, dziesięć lat. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.